Witam Was, moje byczki kochane. Witam Was na moim kanale Kasia Tarot. To będzie Wasze czytanie na miesiąc czerwiec. Poczekajcie, bo mi tu karty lecą, układam karty, układam, tu mi spadają. Słuchajcie, także to będzie Wasze czytanie na miesiąc czerwiec. To są ogólne energie. Oczywiście nie będzie rezonowało z wszystkimi, także nie bijcie mnie, nie krzyczcie, nie krytykujcie. To jest ogólne czytanie dla wszystkich byczków. Co tam wyłapiecie, to będzie dla Was, to się zgadza, Wasze energie. To są takie ogólne energie. I słuchajcie, kochani, jak mamy jakieś czytania prywatne, czasami Wasze maile przychodzą na spam. Także wiecie co, ja już mam to gdzieś. Tam chyba na mojej stronie w kontakcie, jak jesteście, wchodzicie na moją stronę, tam jest mój numer telefonu. Po prostu dodajcie mnie do WhatsAppa, napiszcie skąd jesteście i tak dalej. Tym WhatsAppem już się lepiej chyba komunikować. Mam to gdzieś, czy macie mój numer telefonu, czy nie, czy będę miała jakieś spamowane te telefony. Mam nadzieję, że nie, ale po prostu jak już, to już te maile, co ja dostaję, te maile czasami wchodzą do spamu, to automatycznie czasami one są do kosza, także nie obrażajcie się, jak wam nie odpowiadam na maile. Może są w spamie, może nie zauważyłam. Dodajcie mnie po prostu do WhatsAppa i tyle, i jest szybciej będzie kontakt ze mną. To na tyle. Dużo gadam, bo ja jestem wagą, dużo gadam. Słuchajcie, kochani, przechodzimy do waszego czytania. Aha, a po drugie, a propos WhatsAppa, jest nasza dziewczęca grupa wsparcia. Mamy dwóch rodzynków tylko na tej grupie. Zapraszam również panów, chociaż poruszamy głównie tematy kobiece. Także zapraszam wszystkie panie, zdecydowanie znajdziecie fajne koleżanki, wspieramy się razem. Wszyscy są bardzo, bardzo będzie miło, jak wpadniecie. Rozmawiamy o wszystkim. Jest totalna samowolka na tej grupie, także możemy pisać o czym, co was boli, o czym chcecie pogadać, piszcie, zawsze znajdziecie koleżankę do pogadania. Ja się może czasem włączę, coś tam powiem, jakieś bzdury. Także wpadajcie, jest wesoło, czasami jest nawet bardzo wesoło na tej grupie. Także wpadajcie, znajdziecie sobie koleżanki, jak się może czujecie trochę samotni. Wpadajcie, zapraszam. Wszystko jest w opisie. Wszystko jest w opisie na wideo. Dobra, już nie gadam, przechodzimy do czytania dla naszych byczków. Jak powiedziałam, byczki czy baranki? Dla byczków to jest czytanie. Na miesiąc czerwiec. Mamy tutaj cesarza, jest jakaś ważna osoba w waszym życiu. Królowa pucharów, miłość, miłość, gwiazda. Ktoś tu jest zafascynowany kimś. Tu może być ktoś spod znaku barana. Kim jesteście zainteresowani, myślicie? Koło fortuny, duże zmiany idą. Mag.
Słuchajcie, ja jeszcze dołożę nowe karty. Ale co ja tu widzę? Wyście mogli się zadawać z baranami. Dlatego może to o tym baranie tak myślałam. Baran, baran, byk. Jest ktoś, także mówię, że to jest energia, tutaj jest dużo energii barana i cesarz, i King of Wands. Także tu jest dużo energia tego znaku ognistego. Z kimś, w kimś byście, ale baran, dużo barana widzę. I teraz tak, ale niekoniecznie, niekoniecznie. Także jest ktoś bardzo ważny, to będzie osoba dominująca, to jest osoba energiczna, to jest osoba widoczna w tłumie, to jest osoba atrakcyjna. Niekoniecznie musi być z wyglądu, bo atrakcyjność nie jest tylko w wyglądzie, ale taka osoba z iskrą, taka osoba z energią, taka może być dominująca, bardzo męska energia. Ja tu widzę bardzo męską energię, ale również to może być taki trickster, to się z angielskiego nazywa, czyli taki ktoś tu mag, bo mamy maga. Wy intensywnie o tej osobie myślicie, to jest ważna dla was osoba. Wy byliście zakochani w tej osobie, albo jesteście nadal zakochani w tej osobie, ale ktoś tu dostał kopa od tej osoby. W sensie został zostawiony, olany i tak dalej. W centrum mamy 5 pentakli, siedzicie tutaj i płaczecie. Siedzicie, czujecie się zostawieni na lodzie, zostawieni. Normalna karta tarota, widać tą kobietę na śniegu gdzieś tam pod kościołem, żebrze i tak dalej. Tak się możecie czuć. Tak się możecie czuć w czerwcu. Macie nadzieję, bo kochacie tą osobę, macie dużą nadzieję na przyszłość. Może kontaktujecie się z tą osobą internetowo. Mamy tutaj gwiazdę i dla mnie to jest taka karta trochę internetowa również. Ale również taka osoba, ta karta również oznacza, że bardzo idealizujecie tą osobę. To jest ktoś, kto wam się bardzo podoba. Ktoś ten dla was, tak, to jest w waszym mniemaniu. Tu jest jakaś nadzieja, ale mi się wydaje, że to wy macie nadzieję na tą miłość, że ta osoba wam odwzajemni miłość. Jak powiedziałam, to nie jest czytanie dla wszystkich, także nie będzie z wszystkimi rezonowało. Idą zmiany. Jeżeli się tutaj czujecie tak, trochę zostawione na lodzie, to idą zmiany, idzie koło fortuny. I co się dzieje? Albo wy będziecie tym magiem, albo ta osoba trochę wami kręciła, manipulowała. Wy będziecie płynąć, wy po prostu będziecie odchodzić od tej energii tutaj, tego załamania, zdołowania, bycia zostawionym na lodzie. I wy będziecie sobie tutaj płynąć spokojnie w tym czerwcu, może pod koniec czerwca będziecie sobie już, popłyniecie sobie spokojnie na spokojniejsze wody i będziecie mieć nowy pomysł na życie, na siebie, na może na nowy związek. To tak w skrócie.
Dlaczego mamy tutaj cesarza? To jest ktoś, z kim mieliście do czynienia, ktoś z przeszłości, ktoś, kto was oszukał, manipulował, mógł manipulować, okłamywać. Może to jest ktoś, kto ma po prostu dużo innych opcji, wielu opcji. Wy byliście jedną z tych opcji i ta osoba was okłamywała. Wy jesteście cesarzową, tutaj jesteście wy, wy kochacie tą osobę, wy macie naprawdę dużo uczuć, jeżeli chodzi o tą osobę, ale to coś się wydarzyło, zakończyło i czas iść naprzód w inną stronę. Trzeba podjąć jakąś decyzję, bo wy tak dokładnie nie wiecie, którą drogę wybrać, ale tu ta wieża coś rozwaliła. Rozwaliła wasze może nadzieje, bo ta osoba nie traktowała z was poważnie. Dlaczego mamy gwiazdę? Gwiazda na gwieździe. Ktoś tu miał bardzo dużą nadzieję. Ktoś tu żył nadzieją. Ktoś tu jest bardzo smutny i żałuje, że nie wypaliło, bo ta nadzieja została zburzona. I teraz nie wiecie, w którą stronę iść, co robić, dlaczego ta osoba tak was potraktowała. Gdzie wy mieliście już całą wasza energia była włożona w tą osobę, dużą nadzieję, że coś z tego coś będzie, a ta osoba po prostu was potraktowała jak kogoś nieważnego. Tak się zdecydowanie czujecie tutaj. Nie, tu była niezgoda między wami a tą osobą. To był manipulant, magik. On wam zamydlił trochę oczy. Ale prawda wyszła na jaw. I wy przejrzeliście na oczy, może kto to jest tak naprawdę, co to jest za osoba. I dlatego się tak czujecie jak te pięć pentakli, nieszczęśliwe bez tej osoby, żałujecie, co się stało. To jest osoba z przeszłości, to jest osoba, o której myślicie. Może nie jesteście już tą osobą, ale dalej o niej myślicie. Tylko jest cisza między nami. Ta osoba mogła być bardzo egoistyczna, ta osoba może się nie odzywa do was teraz. Dlaczego mamy koło fortuny? Koło fortuny jeszcze nie będzie tak szybko, ale w was tu jest jakiś ciężar, niesiecie ból, ciężar, przygnębienie. Powoli, wy możecie myśleć, że te zmiany, to moje życie, nie idzie nic na lepsze, to idzie bardzo powoli. Zmienia się, ale będzie, tu jest zastój, tu będzie na te zmiany, to tu będzie jeszcze taki jak gdyby zastój. Czego mamy tutaj maga? Kto to jest ten mag? Wy nie będziecie rozmawiać z tym magiem. Będziecie czekać na zmiany, patrzcie. Tu będzie zastój ze zmianami. To koło fortuny jeszcze nie zadziała. Tu musicie poczekać. Prawda musi być powiedziana najpierw. Idzie wiadomość i po tej wiadomości wy chyba popłyniecie gdzieś na spokojniejsze wody.
Tu będzie szła wiadomość od kogoś, od waszej drugiej prawdziwej połówki. Także jest ktoś, może ktoś inny mi się wydaje, to was wyślę wam wiadomość, to jest wasza druga połówka i ta osoba, dzięki tej osobie wy sobie popłyniecie na spokojniejsze wody. Odpłyniecie od tego. Okay? Dlaczego mamy asa mieczy? Tu idą wiadomości. Tu idą do was jakieś wiadomości, dzięki którym będziecie się cieszyć życiem, jakie macie. Tylko trochę cierpliwości, byczki. Musicie trochę popracować nad własną cierpliwością. Wy popłyniecie. Tutaj idzie wiadomość i sukces. Ktoś do was napisze, to jest wasza prawdziwa druga połówka. Ta osoba to był mag i trochę taki krętacz. Wy się dowiedzieliście, albo się dowiecie. Tu z tą osobą. Mi się wydaje, że to jest jakiś facet. Dla was facet, bo to jest taka bardzo męska energia, także jak mówię, nie, to nie jest czytanie dla wszystkich, ale tu jest ktoś ważny dla was i kto wami trochę pokręcił. Ale wy zdecydowanie czekacie, tu przyjdzie wiadomość i tu ktoś idzie i to jest wasza druga połówka, to są dwa kielichy i wy będziecie szczęśliwe. Tu odniesiecie sukces z tą może nową osobą. Tu jest jakaś nowa miłość, idzie tupta na razie, bo wy na razie tutaj w tym czerwcu, do połowy czerwca będziecie trochę przeżywać tą sytuację. I dlatego to koło fortuny jeszcze nie zadziała, bo wy musicie się trochę obudzić, wy musicie może przejrzeć na oczy, kto to jest ta osoba. Także wy musicie jeszcze trochę wziąć jakąś przerwę, to jest jeszcze przerwa. To koło fortuny jeszcze nie będzie się przekręcało do przodu. Ale się przekręci. Tylko że wy musicie może zdać sobie sprawę, zobaczyć naprawdę, jaka jest prawda tutaj z tą osobą, żeby iść naprzód. W ten sposób. Ok? I teraz jeszcze Wam wyciągnę karty porady na czerwiec. Jaka jest porada dla naszych byczków? Jak powiedziałam, to nie będzie czytanie dla wszystkich. To jest ktoś może musiał usłyszeć tą wiadomość, żeby iść naprzód, żeby przejrzeć na oczy, może z kim się zadają. W ten sposób. Także zawsze ktoś, dla kogoś jest ta wiadomość. Dobrze, zobaczmy, jaka jest porada dla naszych byczków na czerwiec. Jaka jest porada dla naszych byczków na czerwiec? Ta wypadła. 4 puchary, 8 pentakli, Knight of Cups. Dobra, kochani, bo jesteście trochę, możecie być na początku czerwca trochę nieszczęśliwe. Trochę, nie trochę, trochę marzyć, trochę bujać w obłokach, trochę być niezadowoleni z tego, co macie. Tu są inni kandydaci, przychodzą z tymi kielichami, mówią wam byczki, popatrz na mnie, popatrz na mnie, wybierz mnie, ale w tym sensie, ale wy tak nie. To karty radzą. No nie bądź pochmurny, nie bądź jakiś zdołowany byczku. Skup się na swojej pracy, skup się na tym, co lubisz robić. To ci przyniesie ulgę, jeżeli przechodzisz jakieś problemy, jeżeli może z tym cesarzem przechodzisz jakiś konflikt i tak dalej. Skup się na tym, co lubisz robić. To jest 8 pentakli. Praca, dom, co lubisz, hobby, cokolwiek, co lubisz robić fizycznie i fizycznie, czy mentalnie, czy zarabiasz na tym pieniądze. Skup się na tym przez jakiś czas. Bo tutaj idzie twój rycerzyk. I to jest osoba, która idzie z tą serduchem, z tym pucharem do ciebie, z prawdziwymi uczuciami. Tylko daj jeszcze czas, skup się na pracy, skup się nie skupiaj się na tym, na takiej melancholii, na takiej nudzie. No jest nuda, nic się nie dzieje, nie mam tego, czego chcę. Skup się po prostu na pracy, pracuj. Pracuj w tym tygodniu, w tym miesiącu, w czerwcu. A zresztą byki to są i tak pracowite znaki zodiaku, także wy lubicie pracować, wy ciężko pracujecie, wy potraficie, wy macie dużo takiej witalnej energii. Ja w porównaniu z bykami to nie nadążam, nie nadążyłabym za bykiem. Byki są ciężkie, ciężko potrafią pracować, dużo mają takiej, nie wiem jak to powiedzieć, takiej energii do życia, dużo, dużo mają siły, byki, no byki, z dużą taką siłą. Wszystkie byki, i kobiety i mężczyźni, to są tacy silne osoby ogólnie. Również fizycznie to są osoby silne, które potrafią pracować, dobrze pracują i ciężko potrafią pracować. Także może skupcie się, ta praca wam trochę przyniesie takiej ulgi. I tu musicie poczekać do lipca, żeby zobaczyć, kto to jest, bo na początku lipca powinniśmy wiedzieć już, kto to jest. Trzymajcie się, byczki, pozdrawiam was serdecznie. Piszcie mi w komentarzach, czy ja tu jakieś bzdury opowiadam, czy nie. Czy coś rezonuje, czy nie. Proszę, proszę was, lajkujcie, proszę was, subskrybujcie. To pomaga mojemu kanałowi. Jestem bardziej widoczna na internecie wśród tylu wspaniałych czytaczy tarotowych, tarocistów i tarocistek. Także to mi bardzo pomoże i mojemu kanałowi z tą zepsutą kamerą, z tą niewyraźną kamerą i zepsutym <laughs> mikrofonem, żeby jakoś pomoże mi zaistnieć na tym internecie. Trzymajcie się, kochani, nie smućcie się, pracujcie ciężko. Do zobaczenia może w niedzielę na live. Buziaki, pozdrawiam, pa pa.